Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Polski Łoś. Dzisiaj taki mały kostkowy vlog, ułożenie dwóch kostek MoYu WeiLong, wersja pierwsza, suchy jak cholera, bo nie był smarowany już od dawna. 3-4 tygodnie nie był smarowany. Lanlan Skewb, też ją spróbuję pokazać wam, że nie był smarowany, tak samo jak WeiLong. Sucho jak czort. Także <laughs> zobaczymy, jaki czas będzie. Ogólnie tu będzie gdzieś czas pewnie koło 30 sekund na WeiLongu, tym koło 20 na Lanlanie. Także limit bym na pewno w Skewbie nie zrobił. Skewba tylko rekreacyjnie układam. Limit w trójce bym zrobił. Dobra, timer mi się włączył. Teraz włączyłem i lecimy z Cuba. Jeśli chcecie więcej kostkowych vlogów, możecie dać łapeczkę w górę. Motywuje mnie to do dalszej pracy. Jeszcze mi się kostka przycięła. 17,53. Nie wiem, czy widać. No widać w miarę. Dobra, teraz ułożę WeiLonga. WeiLong. WeiLong nie ma jednej torpedki, gdzieś tam nie chce mi się teraz szukać. Gdzieś mi po prostu podczas czyszczenia wypadła i leży gdzieś tam sobie, się przewraca w pokoju, ale tak jakoś to wyszło. Ja tutaj, żeby sterowniki mi się kurde pobierały do komputera, włączę, ok. Dobra, ok. Troszeczkę ta kostka jest, tak jak mówiłem, zmulona, bo nie jest smarowana. I mnie już w sumie palce bolą układania na niej. Także 28,12. Nie jest tak źle. Na nie nasmarowanej w sumie wykręciłem ostatnio czas 24, także tak w miarę sobie. Tu jeszcze leży w sumie 3 na 3 na 2, którą też ułożę. No a co mi tam? Taki bonus dla was za to, że nie było troszeczkę długo filmików. No i popła. Kolejny bonus. No, także ja ją złożę lepiej.
A wam opowiem, co słychać u mnie w speedcubingu. W sumie to nic, nie układałem kostki już około 2 tygodni. Także 2 tygodnie temu najlepszy czas na trójce wykręciłem. Niech sobie przypomnę. 24, tak jak mówiłem wcześniej. Także do rekordu jeszcze troszeczkę, bo rekord to 17-16. Okej. Ścina ta kostka tak w miarę, na pewno lepiej teraz niż WeiLong. Także może kiedyś tam zrobię wam poradnik do jej układania. 36 sekund, dawno jej nie układałem i w rękach nie miałem, także w sumie do tego Friedricha to chyba nie ma, z tego co pamiętam, bo patrzyłem kiedyś. Ja taką metodą, jaką Covers Channel, który pewnie mnie teraz ogląda, się nauczyłem, którą mnie nauczył w sumie. No i układam tak do dzisiaj. W sumie ta kostka jest od niego. Kupiłem kiedyś tam, nie pamiętam już za ile, może napisać, z tego co ja pamiętam to coś koło 2 dych. I to jest kostka Q, nie, QJ, nie. Tak, QJ. QJ na białym. Bo był jeszcze chyba na Primary z tego co pamiętam, ale... A, i w niej naklejki są zmienione już chyba 3 razy. Były Dianowe, Fangshi i teraz znowu Dianowe. Także Dianowe tak w miarę się prezentuje już trochę po takie... No ciężko to ująć. Tu zdarty, tutaj jakieś takie gdzieś też pozdarte, ale to w sumie nie robi nam wielkiej różnicy. W WeiLongu oryginalne. Tutaj urwałem, w sumie jeszcze ja nie urwałem, tylko kolega, jak kupiłem od niego tego WeiLonga. I naklejki. Naklejki mi się pokrzywiły w plecaku. Nie wiem, co tam się działo, ale któregoś pięknego dnia wyjąłem tam z plecaka w szkole i tak patrzę, ble, naklejka się skrzywiła. Tutaj gdzieś zadarłem prawdopodobnie o cyrkiel, który był w plecaku.
Tutaj tak samo się dziś przekrzywiła, ale pęcherzyków jako tako to nie widać. Bo ich nie ma, bo one są oryginalne. W Lanlanie w sumie naklejki też są oryginalne. Tutaj trochę zadarłem. Tutaj nie pamiętam, komuś dałem tam kostkę w szkole i też zadarł. Tutaj troszeczkę, tutaj to ten czerwony i tutaj. Tu byłem. Biały, ogólnie ładnie wygląda i żółty też ładnie, że w miarę się trzymają. No i chyba to by było na tyle. Takie malutkie ułożenie kostek. Hop, hop, hop. Może kolorystycznie ustawię. Ok. No także to było dzisiaj na tyle. Możecie subskrybować mój kanał. Jeżeli chcecie więcej takich filmików z kostkami, jak układam, może jeszcze bym zrobił filmik, jak ułożyć tą 3x3x2, to możecie dać łapkę w górę i oczywiście skomentować ten filmik. A ja się z wami dzisiaj żegnam. Cześć!